Cześć, witajcie na moim kanale w nowym filmie. Dzisiaj przychodzę do Was No, z kilkoma, myślę, rzeczami, bo będzie haul kosmetyczny. Mam kilka nowych kosmetyków, jakich jeszcze nie miałam w użyciu. Są jeszcze nierozpoczęte. Pokażę Wam też, co dostałam na szóstego grudnia od mojego Mikołaja. Oczywiście bez podpowiedzi się nie obyło. I pokażę Wam też, właściwie chciałam nagrać filmik, co polecam na Black Friday, ale Black Friday minął, filmiku nie było. To nie znaczy, że nie mogę przemycić kilka kosmetyków, no już mniej niż planowałam, jakie Wam polecam, na jakie polecam zwrócić uwagę, bo promocjami cały czas jesteśmy atakowani, mimo że Black Friday minął, to te promocje cały czas są. Jesteśmy w tym takim sezonie, że myślę, że jeszcze cały styczeń będą fajne obniżki, tylko trzeba no, być czujnym, jak już będziemy wiedzieli, co chcemy kupić. Nie przedłużajmy, zaczynam. I zaczniemy od zapachu. Od zapachów, bo jeden właśnie, to będzie jedna z tych rzeczy, jakie dostałam od Mikołaja, a dwie kolejne to już taki haul. Pokażę Wam może tym zapachem, jaki dostałam z, z okazji szóstego grudnia. To mamy ym, dziewiętnaście Poudre Chanel. Tak wygląda w opakowaniu. Ja teraz otworzę. A po wyciągnięciu z pudełka prezentuje się tak. Słuchajcie, to jest zielony płyn. Woda jest zielono-kwiatowa. Chciałam ten zapach dostać. To jest zapach, no, no nie na ten sezon, ale za chwilkę już będziemy mieć wiosnę. Jeszcze chwila. Ja wtedy będę go używać. To jest zapach elegancki, tak szybciutko, elegancki, to co pierwsze mi przychodzi na myśl. Zapach... Yy, zapach yy, idealny na co dzień. Średnio mocny, ale trwały. Nie zabije otoczenia ani nas. Ja już go miałam w użyciu, ale czuję go. Czuję go przez cały dzień. Delikatnie, ale jednak ja takie zapachy też lubię. Właściwie bardziej niż takie mocne. Yy, I tak szybciutko, ten zapach ma w nucie, w nucie zapachowej jest bób, mandarynka, neroli, irys, jaśmin, piżmo i wetiwer. Tak to yy, wygląda. Dobrze, kolejnym, jak już jesteśmy przy zapachach, to może, albo nie. Zanim będą kolejne dwa zapachy, pokażę Wam jeszcze jedną rzecz, jaką dostałam od świętego Mikołaja. Yy, już oczywiście rozpakowane, natomiast Yy, się tutaj odsunę. To przychodzi tak pięknie zapakowane z firmy White Pocket. Ja już z tej firmy White Pocket yy, cały czas mam yy, dużo pościeli. Nie wiem, z dziesięć. Z każdej jednej jestem zadowolona. Pościel przepięknie prezentuje się na łóżku. Yy, fajna taka tkanina, mięciutka, fajnie się po nią śpi. No i przyszedł czas na koc, no ale poprosiłam, sama sobie go nie kupiłam, tylko poprosiłam yy, świętego Mikołaja, że tak powiem. Koc sto czterdzieści na dwieście. Czytałam trochę o kocach, no bo chciałam jakiś koc. Tutaj jest zakończony frędzlami, ja mam w kolorze grafitowym. Jest to koc z wełny merynosów z dodatkiem kaszmiru. Kaszmir sprawia, że ten koc jest leciutki od wełny owczej i dużo cieplejszy od wełny owczej. Natomiast ta wełna merynosów sprawia, że wiecie, że pod tym kocem nie ma opcji, żeby się spocić czy przegrzać. Ten koc się do nas dostosowuje, jest cieplutki, genialny, idealny właśnie na ten sezon zimowy, zimowo-świąteczny. Polecam Wam ten koc. Oczywiście jest on drogi. Ja go kupiłam w promocji dwadzieścia pięć procent, ale nadal myślę, że cena jest jak na koc wysoka, natomiast zobaczymy jak z jakością. To jest dla mnie całkowicie nowy produkt i ja dopiero go zaczynam używać. No i teraz przejdźmy już do zapachów. Zapachem kolejnym, jaki chcę Wam pokazać, a jaki sobie sama kupiłam, Jo Malone Ginger Biscuit, dziesięć mililitrów. Cieszę się, że mam tylko dziesięć, bo to dla mnie jest zapach. Ja już ten zapach poznałam. Zapach dla mnie jest zimowy, ale nie tylko zimowy. Jest on, słuchajcie, typowo świąteczny. On jak nic pachnie piernikami i już za chwilę zacznę go używać. To jest dla mnie tylko i wyłącznie zapach na święta. Dla mnie. Ciepły, zimowy zapach, ale świąteczny. Ma też nuty pikantne i dzięki, do, i dzięki Bogu, bo dzięki temu ja jestem w stanie go nosić. Lubię ten zapach. Yy, także yy, na ten sezon yy, Bożego Narodzenia jak najbardziej. Szybciutko powiem Wam, że on w nucie głowy ma imbir, cynamon, gałkę muszkatołową, w nucie serca karmel, a w nucie bazy wanilię i tonkę. I ostatnim zapachem, jaki Wam pokażę, jaki sobie kupiłam, tak przychodzi zapakowany, Wood Sage Sea Salt, też Jo Malone. Nie wiem, mamy zimę, ja już tutaj robię zapasy na zapachy mm, wiosenno-letnie.
Przepiękny zapach z solą morską. Jest to zapach na wakacje, taki towarzyski, na jakieś takie luźne spotkania w ciągu dnia ze znajomymi. Świetny zapach na taki sezon letni, luźny. On ma w nucie głowy nasiona ambretty, w nucie serca sól morską, a w nucie bazy szałwie. Tak, i ja go będę na pewno z ogromną przyjemnością używać, jak tylko będziemy mieć wiosnę, lato. Przejdźmy teraz szybko do rzeczy, jakie Wam polecam. Już nie na Black Friday, ale na kolejne promocje, jakie się będą pokazywać.
Yy, także szukajcie, bądźcie czujni, może będą. Zwrócić uwagę. Pierwszą rzeczą, na jaką polecam zwrócić uwagę, to jest róż z Diora. Yy, o, yy, tutaj o numerze dziewięć pięć dziewięć. Jest to róż, który przychodzi w eleganckim opakowaniu. Słuchajcie, z pędzelkiem. Ciemny, jest to ciemny róż, powiedziałam, powiedziałabym w odcieniu różowo-pomarańczowym, brązowym. Wam go zesłoczuję. O. Średnio mocno napigmentowany, to w kierunku tej pigmentacji mocniejszej. Trzeba mieć lekką rękę do nakładania go. Ja używam pędzelka, akurat tutaj mam z Chanel takiego luźnego, nie za dużego. O. Sobie nakładam. No z ręki to nie będzie widać, że coś się nabrało, ale tu, patrzcie, tyle mam. I pociągam tutaj po policzku i pięknie to wygląda. Niezwykle naturalnie, subtelnie. Róż jest twarzowy. Dla mnie on nie jest absolutnie za mocny. Ładnie się nabiera na tego typu pędzel. Taki, wiecie, luźny, niezbity. Bo jak będziemy mieć zbity, to nałożymy go zdecydowanie za dużo. A jak nam wiadomo, zawsze łatwiej róż, szczególnie z rana dodać, mm, niż potem zabrać. To jest jedna rzecz. Kolejną rzeczą, jaką chcę Wam pokazać, yy, jaką polecam kupić, bo ja już ją używam od jakiegoś czasu, to jest bronzer z Givenchy Prisme Libre i ja mam w odcieniu zero zero jeden, to jest chyba ten najjaśniejszy. Skusiłam się na ten bronzer, zwróciło moją uwagę to, nie, nie pędzelek, ale też jest, chcę Wam pokazać, o tu jest pędzel. Słuchajcie, ten bronzer tak wygląda. Wyko- są takie cztery kwadraciki, a w nich są cztery odcienie. Ja mieszam te cztery i nakładam na policzek. Genialny uzyskuję efekt. Mamy tutaj odcień brązu ciepłego, chłodnego, takiego beżowego i też mamy jeden niematowy, niematowy, a taki oświetlacz, oświetlający i to wszystko zmieszane ze sobą daje genialny efekt.
Naturalny, subtelny. Ja lubię takie kosmetyki. Mam wrażenie, że te kosmetyki z wyższej półki, one właśnie są, są takie nie za mocno przerysowane, nie za mocno napigmentowane. Odcienie mają idealne, takie wiecie, w punkt. I jeszcze dwie rzeczy szybko, tak Wam pokażę, bo patrzę, jaki mamy czas. I to będą rzeczy z Y S L. Pokażę Wam, z czego jestem zadowolona. To zużyłam w trybie, powiedzmy, błyskawicznym. Jeden z moich ulubionych pudrów, Translucent. To jest chyba ten najjaśniejszy. On jest taki biały. Natomiast wiecie, po, um, po użyciu pędzla to ten odcień bieli znika. Genialny, lekki, a przy tym matujący puder, fantastyczny na cały dzień. Wiecie, jak nałożymy z rana, to on ładnie trzyma tą buzię. No i bronzer. O, w odcieniu dwa. Zastanawiałam się nad jedynką, jednak dwójka dla mnie jest lepsza. I tutaj mam zesłoczowany też przepiękny odcień. Polubiłam się z tym y, kosmetykiem. Także y, na jakiejś promocji, nie mówiąc już o tym, jak piękne opakowanie ma. Y, na jakiejś promocji polecam się przyjrzeć. Może nie od razu kupić, ale chociaż przyjrzeć się temu, tym kosmetykom. Teraz szybciutko haul. Haul to już będzie szybko. Mydło z Rossmanna, limitowana edycja Luxia, duże opakowanie. Ja się zdecydowałam na korzenne, słuchajcie, ciasteczko. Dalej. Z Ritualsa jeszcze nie rozpoczęte w takich woreczkach na Zalando kupiłam nawilżający szampon i odżywkę. I jak jesteśmy przy Ritualsie, to też krem pod oczy. Też była promocja. Miałam już ten krem pod oczy, no. Tylko tu jest napisane, że jest to nowa formuła i to mnie zaciekawiło, bo z poprzedniego kremu pod oczy z Ritualsa byłam zadowolona. Ładnie ta skóra pod okiem wyglądała, nie była sucha, ładnie nawilżona, podkład się ładnie trzymał. Także zdecydowałam się ponownie na krem pod oczy. Lecimy dalej. Żele, żele pod prysznic z Ritualsa w postaci pianki z czarnym ryżem, z wiśnią i Soap and Glory. Duża butelka na Zalando kupione. No mam kilka takich kosmetyków na Zalando. E, tak, żel pod prysznic. Później mam też nowe, jeszcze nie rozpoczęte z O G X Keratin Oil. E, szampon i odżywka.
W Rossmannie kupiony na promocji, myślę, że te promocje jeszcze są. Z Joop żel pod prysznic. Teraz mam ten różowy, regenerujący żel pod prysznic. Genialny, konsystencja gęsta, taka zbita. To jest taki lepszy jakościowo żel pod prysznic z Joop. Teraz kosztuje chyba siedemnaście złotych. Polecam Wam, bo już mi się kończy. Polubiłam się z tą wodą micelarną z Dermiki. Kawiorowa woda micelarna. O. I ostatnimi rzeczami kupionymi na promocji, i powtarzam, że jeszcze te promocje są, zdecydowałam się też na klasyk z firmy KLOO. Krem na dzień z witaminą C. Mhm. I piankę do mycia twarzy też. O. Tak teraz myślę, czy wszystko Wam pokazałam. Tak. Yy, to myślę, że to wszystko, co chciałam Wam pokazać. Yy, mam nadzieję, że filmik się podobał. Tutaj pochwalę się jeszcze moimi wypiekami z sernikiem. Ja właśnie po skończeniu tego filmiku zabieram się za kawkę i z tym ciastem przepysznym zresztą, z kajmakiem posypanym orzeszkami będę się e, zajadała, póki jeszcze jest. E, a my mam nadzieję, że widzimy się w kolejnym filmie.